Pamiętam ten moment, kiedy trzymałem w dłoni świeżo odebrany dyplom szkoły gastronomicznej. Duma? Oczywiście, ale też lęk. Co dalej? Gdzie zacząć? No i co najważniejsze, kto w ogóle przyjmie mnie do pracy? Z tyłu głowy już miałem gotowy scenariusz taki, że pewnie skończę w kebabie albo w jakimś food trucku. Przecież nikt nie da mi szansy w restauracji z prawdziwego zdarzenia. Czy to brzmi znajomo również dla ciebie? Też byłeś w tej sytuacji, może jesteś? Jeśli właśnie teraz siedzisz i szukasz ofert pracy, przeglądając ogłoszenia o pracę przy rożnie, w burgerowni albo w kolejnej sieciówce, chcę ci powiedzieć jedno, no nie jesteś skazany na kebaba. Serio, takie myślenie to pułapka, w którą wpada zbyt wielu młodych ludzi po szkole gastronomicznej. No i właśnie dlatego nagrywam dla ciebie ten odcinek, abyś wiedział, że w ogóle nie jesteś skazany na pracę w kebabie czy jakimś fast foodzie. Bardzo często jest jakaś presja otoczenia i ludzie wokół ciebie mogą uważać, że ty się nie nadajesz do jakiegoś, do jakiejś poważnej pracy i mogą ci po prostu wgrać w głowę taki program myśleniowy, który świadczy o tym, że ty będziesz, że na początku na pewno musisz mieć jakąś złą pracę. To jest oczywiście nieprawda. Uważam, że im szybciej zaczniesz startować na dobre stanowiska, tym lepiej to dla ciebie wyjdzie. Masz już kwalifikacje, teraz użyj ich z głową. Wiesz, co jest najgorsze? Że wielu z nas, czyli absolwentów szkół gastronomicznych czy jakichś tam szkół kulinarnych, od razu zakłada, że nie nadajemy się do prawdziwej kuchni. Mamy dyplom, mamy umiejętności, ale brakuje nam po prostu pewności siebie. Dlatego zamiast spróbować aplikować na przykład do hotelu z renomą albo restauracji, w której pracują ludzie z pasją, idziemy na skróty. Do kebaba, bo tam zawsze kogoś szukają i nie trzeba mieć jakiegoś doświadczenia. Po prostu przyjmą od ręki, nauczysz się zwijać tortille i tyle. Również ja tak myślałem kiedyś, dawno temu. Wydawało mi się, że praca w fast foodzie to jest jedyne realne wyjście, jakiś McDonald's czy coś w tym stylu. Ale to nieprawda. Możesz zrobić znacznie więcej. Powinieneś chcieć więcej. Musisz sobie wyrobić takie myślenie, żeby chcieć więcej i mieć e, większe roszczenia co do swojej kariery. Nie ograniczaj się do tego, co jest łatwe i znane. Rozumiem, że na początku chodzi o szybki zarobek, że rachunki nie poczekają, ale czy naprawdę chcesz utknąć w miejscu, gdzie przez kilka lat będziesz zarabiać minimalną krajową, smażąc mięso i zawijać tą tortillę? No, no nie umuję nic tej pracy. Każda praca ma swoją wartość i, i to dobrze, że taka praca istnieje, ale jeżeli masz potencjał, żeby iść wyżej, to czemu sam odbierasz sobie tę szansę?
Są miejsca, w których możesz się rozwijać, uczyć od szefów kuchni z doświadczeniem, poznawać nowe techniki, smaki, style kuchni. Możesz pracować z kucharzami pasjonatami, którzy po prostu się jarają tym, że gotują fajne rzeczy i że mogą podzielić się tym z innymi, że mogą kogoś nauczyć. Są takie kuchnie, które pozwolą ci za kilka lat zostać na przykład suszefem, czy, no, czyli po prostu zastępcą szefa kuchni albo jakimś starszym kucharzem, który jest zaufany w tej restauracji. Może z czasem nawet zostaniesz szefem kuchni. Wszystko tylko zależy od tego, jakie sobie ustalisz cele i jak się, w jakim kierunku pójdziesz. Ale żeby tak się stało, najpierw musisz uwierzyć, że to w ogóle jest możliwe. Możesz się szkolić, możesz zdobywać doświadczenia, możesz po prostu się zaangażować w to wszystko. Ja tak zrobiłem za młodu. Po prostu po nocach siedziałem, czytałem różne rzeczy dotyczące gotowania, kulinariów, zarządzania, pracy w kuchni, w ogóle gastronomii, przepisów H A C C P u, przepisów różnego rodzaju sanitarnych, B H P, wszystkiego. Chciałem się kompletnie wszystkiego nauczyć i to zaprocentowało w przyszłości. Więc wyszedłem z tego schematu, nie skazałem się na pracę w kebabie. Zacznij od pierwszego kroku. Nie musisz od razu zdobywać gwiazdki Michelin, ale napisz porządne C V, odwiedź kilka hoteli w twoim mieście albo pojedź do, do najbliższego miasta. Zrób taki research, sprawdź, gdzie pracują absolwenci twojej szkoły. Możesz się nawet do nich odezwać, może któryś z nich wprowadzi cię w jakiś dobry zespół. Może dasz radę zacząć jako pomoc kuchenna w restauracji takiej z ambicjami, a nie w budce z frytkami. Również udział w różnego rodzaju warsztatach kulinarnych, czy, czy w kursach online, czy różnego rodzaju szkoleniach może otworzyć ci drzwi, których istnienia nawet w ogóle nie podejrzewałeś. Sam o tym wiem, jak bardzo ważne są kursy, ponieważ sam zainwestowałem w moje szkolenia około trzydzieści tysięcy złotych w, w całym moim życiu i generalnie zwróciło mi się to już z nawiązką już dawno, dawno temu. Więc u-, uważam, że takie szkolenia i inwestowanie w siebie jest jak najbardziej uzasadnione i koniecznie trzeba to zrobić, jeżeli nie chcesz utknąć na najniższym stanowisku i ciągle tylko narzekać całe życie, że masz mało pieniędzy. Nie skazuj siebie na kebaba, to nie wyrok. Zasługujesz na coś więcej. Serio, skoro poświęciłaś i poświęciłeś kilka lat, by nauczyć się zawodu, to wykorzystaj ten czas, by zbudować karierę. Nie tylko zarobić na czynsz. Po prostu uwierz w siebie, daj sobie szansę, bo jeśli ty sam sobie jej nie dasz, to nikt inny tego za ciebie nie zrobi.
Wiem, że to kusi szybka kasa bez doświadczenia, że młodzi ludzie chcą po prostu dostać szybką pracę i po miesiącu dostaną sobie fajną pensję i jeżeli nie muszą wydawać na jakieś zobowiązania rodzinne, tylko sami na siebie, to to jest całkiem nieporządna kasa. Jasne, praca w, gór-, w burgerowni, w food trucku czy kebabie może wydawać się na początku w porządku. Jest szybka kasa, nie wymaga dużego doświadczenia, a i ta atmosfera często bywa luźna, ale spójrzmy na to z szerszej perspektywy. Co dalej? Gdzie to cię doprowadzi za rok, dwa, pięć, dziesięć? I czy naprawdę chcesz całe życie spędzić przy tym grillu w ciężkich warunkach, w jakiejś budzie, bez szansy na rozwój, bez perspektywy wyższych zarobków? Na razie może ci to odpowiadać jako osoba bez zobowiązań rodzinnych, ale co jeżeli ci przyjdzie ta rodzina? Kiedyś może będziesz mieć dzieci, rodzinę i wszystko, tak swój dom, trzeba będzie jakieś kredyty płacić, cokolwiek zapewnić dzieciom i nagle się okazuje, że ta najniższa krajowa jest o połowę za niska i przydałoby się dwa razy tyle zarabiać, ale jeżeli do tej pory nie zdobywałeś różnego rodzaju kompetencji, się nie szkoliłeś, to może to być niewiarygodnie trudne, ponieważ w tym czasie, co ty się obijałeś, inne osoby po prostu starały się zdobyć te kompetencje i gdy przyszła okazja, to oni zdobyli stanowisko, a nie ty. Więc dlaczego ktoś został na przykład dobrym kucharzem w dobrej restauracji albo zastępcą szefa kuchni, a, a ty nie? No bo nic nie zrobiłeś, bo się obijałeś, bo było ci na początku wygodnie, taką miałeś swoją strefę komfortu. Żeby po prostu coś osiągnąć, musisz wyjść z tej strefy komfortu. No jak tu awansować? W takich miejscach, jakkolwiek to nie brzmi, nie ma drabiny kariery. Nie awansujesz na szefa food trucka, nie nauczysz się jakichś zaawansowanych technik kulinarnych, na których rzeczywiście możesz zarabiać, nie zdobędziesz cennych kontaktów branżowych. Oczywiście nauczysz się szybkości, pracy pod presją czasu, jakiś, jakiegoś takiego multitaskingu, ale to nie są rzeczy, które same w sobie pchną cię wyżej. Dobrze coś takiego umieć, bo to każdy kucharz powinien to wiedzieć. Na każdym stanowisku w kuchni musi być multitasking, szybkość, praca pod presją, radzenie sobie ze stresem i tak dalej, i tak dalej. To w ogóle w wielu branżach tak jest. To nie jest jakiś cud, żeby się tego nauczyć. No ale prędzej czy pójdzie, prędzej czy później dojdziesz do ściany, tak? Natrafisz na ten szklany sufit, taki zarobkowy i szklany sufit rozwojowy. Już nie będzie można pójść dalej. Trzeba będzie zrobić coś konkretnego po to, żeby ten sufit przebić. Również zauważ, że w tego typu miejscach, miejscach stawki są zwykle na poziomie minimalnej krajowej lub no nieco trochę powyżej. No i co najważniejsze, one się po prostu nie zmieniają. Nawet jeżeli stoisz za grillem od pięciu czy nawet dziesięciu lat i potrafisz robić dziesięć burgerów naraz, to wciąż zarabiasz tyle samo. Bo właścicielowi bardziej się opłaca zatrudnić kogoś nowego, młodszego, tańszego, niż kogoś, kto chce, nie wiem, półtora tysiąca czy dwa tysiące więcej niż kiedyś zarabiał.
Bo woli po prostu wymienić takiego pracownika i jakoś to będzie. Przecież w burgerowni goście nie mają takich wymagań nie wiadomo jakich. No, no, słuchaj, no, no, no pomyśl sobie, jeżeli ktoś robi, nie wiem, jakiegoś kebab boxa i wrzuci do kartonika frytki, zaleje to sosem i na górę wrzuci mięcho z kebaba, no i zamknie pudełko, to nie jest jakieś y, coś skomplikowanego. To się kolejny absolwent tego nauczy w przeciągu dwóch tygodni, a ty będziesz już niepotrzebny. Po prostu, no bo będziesz za drogi, bo będziesz chciał za dużo. Dopóki jesteś singlem, może to tak bardzo nie przeszkadza. Masz na przykład na wynajem pokoju, czy coś do zjedzenia, może nawet odłożysz sobie na konsolę, na wakacje i imprezy. Ale życie stoi w miejscu. Przychodzi moment, kiedy chcesz czegoś więcej, takiej stabilizacji rodziny, czy mieszkania na swoim, albo żeby ciągle czegoś nie wynajmować, żeby kupić sobie coś dla siebie. I wtedy nagle uderza cię ta rzeczywistość. Z takimi zarobkami z kebaba nie opłacisz, nie wiem, przedszkola, raty za mieszkanie, raty za samochód, czynszu, jakichś zakupów, ubrań. Praca, która wcześniej jakoś wystarczała, teraz nie daje ci żadnego komfortu, a już na pewno nie pozwala myśleć o przyszłości. Dlatego celuj wyżej. Dlatego właśnie teraz, zanim wejdziesz w tą ścieżkę bez perspektyw, zatrzymaj się i po prostu pomyśl nad swoim losem. Masz fach w ręku, masz wiedzę, masz papiery i masz wybór. Nie musisz zaczynać od najniższego szczebla, jeśli celujesz wyżej. Praca w hotelu, w restauracji z ambicjami, w cateringu premium to nie są miejsca zarezerwowane tylko dla tych z ogromnym doświadczeniem. To są miejsca dla ludzi z pasją, dla tych, którzy chcą się rozwijać, a nie tylko i wyłącznie przetrwać. Nie twierdzę, że to jest lekkie. Zawsze początki są bardzo trudne. Jeżeli wchodzisz wśród, jako laik, wchodzisz do towarzystwa, gdzie jest pełno po prostu profesjonalistów, no to tam jesteś po prostu najgorszy, ale musisz jakoś to przeżyć. Jeżeli się zepniesz, to po prostu dasz radę to wszystko ogarnąć. Będziesz potrzebować czasu, determinacji i nawet jeżeli będą cię hejtować inni kucharze, to musisz w tym czasie dbać o to, żeby, żeby nikt cię po prostu tam jakoś, nie wiem, nie deprecjonował, nie dojeżdżał. Dlatego masz swojego przełożonego szefa kuchni, który cię przyjął do pracy i to też na jego barkach spoczywa to, żeby atmosfera w zespole była dobra i żeby przyjęcie nowego pracownika odbywało się zgodnie z jakimiś zasadami, zgodnie z kulturą. I tak właśnie powinno być. Dlatego masz szansę się po prostu wdrożyć i masz szansę wejść w to towarzystwo. Jeżeli dasz radę i zobaczą, że ty sobie poradziłeś, to zyskasz ich szacunek, staniesz się ich partnerem do pracy.
Zainwestuj w siebie. Pomyśl o tym tak. Jeśli zainwestujesz teraz trochę więcej wysiłku w szukanie właściwej pracy, naukę, kontakty, to za kilka lat możesz być w zupełnie innym miejscu. Możesz zarabiać godnie, mieć stabilne godziny pracy, no i uczyć się od najlepszych, a co najważniejsze, mieć poczucie, że idziesz do przodu, że się rozwijasz. Również nie, no nie tylko jako kucharz, ale w ogóle jako człowiek, jako osoba, która buduje swoją pewność siebie, buduje swoją tożsamość, swoje fundamenty zawodowe. Nie skazuj siebie na przeciętność tylko dlatego, że tak jest łatwiej. Zasługujesz na więcej i masz szansę to osiągnąć. Tylko musisz wybrać dobrze, póki jeszcze możesz. Jeśli już pracujesz w fast foodzie, to wiesz, jak wygląda codzienność. Szybkie tempo, proste dania, powtarzalność w kółko w kółko, ta rutyna, rutyna frytkowa. Ale to, że dziś tu jesteś, nie znaczy, że musisz zostać na zawsze. Jeśli czujesz, że chcesz czegoś więcej, jakichś lepszych warunków, rozwoju, prawdziwej kuchni, to świetnie. Nic nie stoi ci na przeszkodzie, by to osiągnąć. Napisz dobre C V, pokaż, czego się już nauczyłeś, podkreśl swoje mocne strony, no i zacznij szukać nowych możliwości. Możesz nadal pracować jeszcze w tym kebabie, ale szukaj czegoś nowego. Jeżeli tylko ktoś cię zaprosi na rozmowę, to się nie wahaj. Naprawdę znalezienie pracy za najniższą krajową to jest naprawdę bardzo prosta sprawa. Nie, nie żyjemy w kraju, w którym jest, jest po prostu takie bezrobocie, że trzeba się wszystkiego trzymać. Możesz iść gdziekolwiek do roboty. Jeżeli pracujesz w kebabie, to wszędzie gdzieś znajdziesz pracę, w jakiejś burgerowni, gdziekolwiek za najniższą krajową. Myślę, że nie powinieneś się o nic martwić. Więc to oznacza, że musisz wyjść ze strefy komfortu. Nowe miejsce, nieznane twarze, inne obowiązki, trochę stresu, trochę niepewności, ale wiesz co? Za tą niewiadomą czeka coś więcej. Nowe doświadczenia, nowa wiedza, nowe znajomości i co ważne, nowa, wyższa wypłata. Wystarczy zrobić pierwszy krok. Nie musisz od razu zdobywać świata. Wystarczy, że dasz sobie szansę i będziesz sięgać trochę wyżej niż ten najniższy pułap kebabowy, burgerowy i fast foodowy. Zapraszam Cię do moich kolejnych odcinków na kanale Akademii Kulinarnej Food and Travels kropka E U. Zapraszam Cię też na bloga Akademii w w w kropka food and travels kropka e u. Tam znajdziesz różne przepisy, artykuły kulinarne, artykuły gastronomiczne. Jeżeli chcesz, to możesz przejść na stronę internetową z moimi kursami, kursy masterclass kropka p l, gdzie możesz zdobyć naprawdę bardzo dobre kompetencje w gastronomii. Gorąco Cię do tego zachęcam. Jeżeli chcesz, to zostań patronem na Patronite. Tam też znajdziesz różnego rodzaju wiedzę gastronomiczną, która już pomogła wielu młodym ludziom. I bardzo sobie to chwalą. Mam od nich opinię, wchodziłem z nimi w kontakt z moimi patronami i wiem, że są bardzo zadowoleni.
bo tam za niewielką kwotę można naprawdę dużo się dowiedzieć. Jeżeli jesteś młodym kucharzem, który pragnie rozwoju, to naprawdę tam jest cała masa wiedzy i możesz sobie z tego korzystać. Jednak kursy na stronie kursy masterclass kropka p l to jest naprawdę konkretna dawka wiedzy. Są prawdziwe kursy, takie, które przy, przygotują Ci naprawdę bardzo dobrze, rzetelnie do wyższych stanowisk i do Twojej kariery. Jestem teraz w trakcie robienia kursu dla zastępców szefów kuchni. Jest już też dostępny kurs szef kuchni. Będą jeszcze inne kursy dla kucharzy, menadżerów, kelnerów, dla całej gastronomii. Także zaglądaj częściej i naprawdę za niewielkie pieniądze możesz zdobyć ogrom wiedzy. Zajrzyj w opis tego filmu, znajdziesz wszystkie linki, na pewno sobie trafisz do tych Twoich spraw, do których potrzebujesz i będziesz, znajdziesz naprawdę dużo obszarów do nauki, do poprawy Twoich kompetencji, także koniecznie tam zajrzyj. Nie zapomnij zostawić suba, zostaw lajka pod filmem, będę wdzięczny za Twoje wsparcie. Jeżeli moje filmy, moja wiedza Ci pomogły w karierze, to wesprzyj mnie na Patronite. Możesz również postawić mi kawę w serwisie Buy Coffee. Znajdziesz link w opisie filmu, możesz pójść, możesz mi postawić jakąś latę w zamian za moją wiedzę. Jestem przekonany, że ona Ci się bardzo mocno przyda. Zapraszam Cię na Food and Travels kropka e u, wpisz w przeglądarce, wygoogluj i na pewno mnie znajdziesz. Życzę Ci szczęścia, życzę Ci kariery i aby Ci się Twoje życie udało w gastronomii. Mam nadzieję, że się rozwiniesz. Trzymam za Ciebie kciuki. Na razie, cześć.